Na placu Najświętszej Marii Panny w Kielcach błyszczy tafla szkła. Lustro. Marek, z całym szacunkiem, ale odkleiło ci się, człowieku. Przynajmniej wiadomo, że jesteś artystą, bo bujasz w obłokach. Ustalmy sobie jedno i nikt mnie nie przekona. Lustro to nie jest dzieło sztuki. Absolutnie nie przekona mnie tłumaczenie, że to interaktywna rzeźba. Nie, lustro to lustro. Tymczasem odezwał się autor.
To dla mnie niezwykle cenne doświadczenie obserwować, jak sztuka w przestrzeni publicznej wywołuje emocje, dyskusje i refleksję.
To nie, nie wierzę, że ja ci to muszę powiedzieć. Lustro wywołuje dyskusję, ale o tym, jak żeście finanse publiczne zmarnowali. Nie przejmuj się, można to odratować. Chcesz, Marku, żeby to było naprawdę twoje lustro, a nie urzędowy gadżet za dziewięćdziesiąt tysięcy? To na nie nasraj. Mówię z ręką na sercu. Mówię bardzo poważnie. Nasraj na nie, gówno można zabezpieczyć betonem. Tak przecież robią inni artyści. Używają swoich fekaliów do wyrażania sztuki. Tak.
Niektórzy artyści w ramach performansu używali wymiotów, fekaliów lub płynów ciała jako medium.
A ty, mistrzu, zamiast pokazać nam niebo, to w moim odczuciu pokazałeś, jak bardzo można odkleić się od ziemi.